Piotrek, jadąc na ten mecz, studiując przed tym meczem tabelę Majera Klasy, wychodziło na to, że jesteście faworytem. Mówię o Naprzodzie Żernica, natomiast boisko po raz kolejny to wszystko zweryfikowało i napisało swój scenariusz, chociaż niezwykle dziwny ten mecz. Przegrywacie, dochodzicie i przegrywacie. Jak to z perspektywy boiska wyglądało?
No tak, no od samego początku mówiliśmy sobie, że nie będzie, raczej wiedzieliśmy, że nie będzie to proste spotkanie i myślę, że zlekceważyliśmy drużynę z Gliwic w 100%. Wyszliśmy nieskoncentrowani, co efektem były bramki po naszych błędach, które gdzieś ustawiły pierwszą połowę bardzo szybko i podcięła nam skrzydła. No zabrakło nam troszeczkę tego czasu. Brak sił po prostu, moim zdaniem. Brak sił i wiary w to, że moglibyśmy zrobić coś więcej.
Chociaż gdzieś tam wiatr w te wasze żagle wiał, bowiem wyciągnęliście z 0-3 na 3-3, prawda?
Nie możemy czekać na indywidualności, które będą robiły nam mecz. Musimy wziąć sobie do serca, że gramy w 11 i w 11 się bronimy i w 11 atakujemy. Było ewidentnie dzisiaj widać, że nie wszyscy brali grę na siebie. Dlatego skończyło się jak się skończyło.
Ty rozpoczynałeś ten sezon w roli bramkarza.
Tak jest.
Dzisiaj strzeliłeś 3 bramki, czyli dopisujesz sobie klasycznego hat-tricka, wszystkie bramki w drugiej części spotkania. Jesteś zawodnikiem takim, którego trener może na każdą pozycję przewidywać do gry?
Myślę, że teraz już tak. Myślę, że teraz już tak. Z racji tego, że troszeczkę wróciłem do swojej formy, wyglądam trochę inaczej niż i czuję się też trochę inaczej niż nawet jak grałem w czwartej, trzeciej lidze. Dużo, dużo lepiej. Myślę, że czas pokazał, że warto dzisiaj to zrobić.
1/3 sezonu za nami. Spodziewaliście się, że tak to będzie wyglądało? Jest gorzej niż spodziewaliście się, lepiej?
Spodziewałem się czegoś lepszego. Wiem, jaką mamy drużynę i wiem, z kim kończyliśmy tamtą rundę, tamten sezon. Zostali ci sami zawodnicy. No, co prawda odeszło dwóch, trzech chyba chłopaków, ale wierzyłem w to, że będziemy potrafić to posklejać. Życie pokazuje, że czegoś nam jeszcze jednak brakuje, bo znając tych chłopaków, naprawdę wierzę w to, że oni potrafią grać w piłkę i zrobić coś fajnego. Brakuje nam czegoś, nie wiem czego.
Tak jak powiedziałem, 1/3 sezonu za nami, 2/3 przed nami, także miejmy nadzieję, że to, czego w tej chwili wam brakuje, niebawem
Się spełni.
się spełni. Znajdziecie po prostu receptę na to, czego wam brakuje i to wyeliminujecie i kolejne mecze będą już przebiegały po waszej myśli.
Więcej odwagi, myślę, więcej odwagi, jak uwierzymy w to wszystko, to będzie dobrze.
Tego życzę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.